Z tego, co piszesz i mówisz, wynika, choć jest to wyjątkowo niepolityczne, politycznie niepoprawne i niesłuszne, że ta część, przynajmniej ta górka rzeczywiście się sprzedała za socjal.
Ja bym tego nie powiedział, że się sprzedała, no bo wiesz, może to tak wynika w jakimś takim skrócie myślowym, ale wiesz, to są wyborcy, którzy w ogóle najpierw dokonali jakiegoś własnego wyboru, którzy nie zmienili poglądów w tym sensie, że to są wyborcy bardzo dalecy od PiSu, ale oni uznali, że jak mamy takie usługi publiczne, jakie mamy w Polsce, jak mamy też do wyboru jakby zaufać państwu albo potraktować państwo jako okazję,
To trzeba zadbać o siebie.
to jest elektorat, który rzeczywiście nie ufa państwu, nie ufa innym.
A jak daje państwo, to okej, kwitować, nie podpisywać.
Tak, brać, nie kwitować.